Powiem wam tak szczerze, że nic tak mnie nie cieszy przed tymi świętami, jak robienie nalewek świątecznych. Barbarka. Ziema Baśka, Baśka, słuchaj, ja robię normalnie od samego rana nalewki świąteczne, wiesz, na prezenty. Nie ma to jak, słuchaj, podarować komuś prezent od serca. <laughs> No ja wiem, że jest wcześnie, słuchaj, ale ja, słuchaj, ja sobie robię naleweczki bardzo dobre z Thermomixa. Pijana, pijana, od razu pijana, to od razu, że ja pijana. Słuchaj, ja muszę posmakować, ja muszę zdegustować. Co jest wcześnie? Słuchaj, a wiesz, Baśka, że ja się wcześniej urodziłam o dwie godziny? To mi się wydaje, że to po prostu teraz mi w genach zostało, że ja teraz wcześniej muszę się po prostu napić, nie? Mmm. Baśka, przyjeżdżaj, ty mi pomożesz, jeszcze mam ze dwadzieścia butelek do rozlania. Słuchaj, jeszcze cieplucha. <laughs> Baśka, ty wpadaj, słuchaj, ja nawet nie wiedziałam, że ja kiedykolwiek zostanę producentem nalewek, słuchaj. Ale słuchaj, jakie pycha, no ja pierdzie, powiem ci, że ja uwielbiam te święta, żem kupiła takie butle świąteczne, słuchaj, dam takie prezenty. Słuchaj, ja sama dobrze wiem, czy ja mam pić, czy mam nie pić, słuchaj, ja muszę zdegustować, no to jak ja komuś dam, a jak jest w MasterChefie? Zanim oni dadzą do zeżarcia coś, to chyba też muszą spróbować. Dziewczyno, ja wiem, że mam dwadzieścia butelek, no i każdy muszę spróbować, no Baśka, przecież ja muszę szanować osobę, która dostanie ode mnie taki prezent, taką buteleczkę. I ja też po prostu sobie muszę tryknąć, no. Baśka, czy ty wiecznie musisz być taka zamulona? Czy ty wiecznie musisz mnie denerwować? Mmm. Baśka, ty mnie nie zdenerwujesz. <laughs> Ja pierdzielę, jakie to dobre, słuchaj. Zrobiłam normalnie o smaku Kinder Country. <laughs> Ja pierdzielę, jeszcze takie kuleczki mi tutaj latają. Słuchaj, ja wiem, że jest wczesna pora, ale po prostu na mnie nie ma pory na picie. <laughs> Mówię ci, ale o Jezu, jakie dobre, słuchaj, miałam jechać samochodem, ale chyba dzisiejszy dzień zakończę w Kinder Country. <laughs> I będę miała country, country, country. <laughs> Dawaj, Baśka, nie zamulaj, wpadaj na chałupę, będziemy robić razem. Basiu, moja kochana, wiesz co? Będę kończyć, bo ja nie lubię się oplatać po prostu toksycznymi ludźmi. Ja po prostu takich ludzi unikam, ja wolę... Jak już miałam z tobą tak gadać, to już wolę sama po prostu sobie pogadać z tym moim Kinder Country. <laughs> Słuchaj, ja mam taki humor, ja mam taki rał, że hejzyna, słuchaj, a jeszcze nie ma dwunasty. <laughs> Normalnie, słuchajcie, niech żyją święta, normalnie. Słuchaj, ja się muszę ogarnąć, bo ja tutaj miałam prezenty pakować, ale najpierw muszę zrobić te prezenty, nie? No to Baśka, no to buzia, pa. Ja pierdzielę, powiem wam, kochani, że normalnie te święta to jest taka cudowna magia, nie? O, na spirycie, nie? To lepiej klepie. <laughs> Wolność moja kochana, wolność moja jedyna, matka zapłakana, Mm, powiem wam, że takie poranki, wiem, nie powinnam, ale co zrobić? Coraz trudniej wyrwać dupę na mieście. <laughs> Wylało mi się. Nic nie może się zmarnować. <laughs>